Hej, cześć wszystkim. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to bardzo Cię proszę, zrób to właśnie teraz. A jeśli nie widziałeś moich poprzednich filmów, to zachęcam Cię do kliknięcia pod koniec tego filmu. Dzisiaj mały poradnik, jak zrobić ogród na ścianie, aranżację do salonu czy do biura. Oczywiście na samym początku muszę zaznaczyć, że nie ma tutaj żadnych modyfikacji, tylko i wyłącznie dostępne obiekty w oficjalnych dodatkach. Najpierw w dekoracjach, inne szukamy krótkie płytki łupkowe. To są takie panele, które naprawdę efektownie wyglądają. Wybierzemy kolor drewna, czyli brązowy, ciemny. Dochodzą one wraz z dodatkiem miejskie życie. Później wybieramy ozdoby zewnętrzne i gęsty bluszcz ścienny. Dostajemy go wraz z dodatkiem wampiry. Ustawiamy dwa obok siebie i pozostają nam dość duże wolne miejsca pod spodem, ale to za chwilę. Teraz wybieramy kominek. Ja wybiorę nowocześnie industrialny z pakietu Ekożycie, ale tak naprawdę inne też dobrze by do tego wyglądały. Potem znów wybieramy ozdoby zewnętrzne i bezpszeniczną trawę pszeniczną. I wybieram kolor szary. Ustawiamy po obu stronach, żeby na siebie zachodziły, żeby była jedna linia. Teraz, żeby wypełnić zielenią, wybieramy okaz bluszczu z Ekożycia i po obu stronach umieszczamy go. Teraz dekoracje i rośliny. Poszukamy kilka roślin w doniczkach, aby uzupełnić otoczenia. Ja wybiorę ogródek Matsuo ze śnieżnej eskapady. Zmienię kolor drzewka na czerwony, żeby nadać trochę koloru. Bardzo lubię ten zestaw roślin, ponieważ każdy jest w innej doniczce i nadaje to takiej dynamiki. Kolejna ulubiona roślina to fikuśny figowiec, który dostajemy z Ekożyciem. Jest naprawdę ładną rośliną, która pasuje do wielu wnętrz. Następnie wybieram trzy bukiety z akcesoriów zabawa na podwórku. Będą pasowały, bo znów nadadzą trochę koloru. Spróbuję jeszcze znaleźć taką konewkę czerwoną, nie wiem, czy kojarzycie. Jest ona, zdaje się, z podstawy. Tak, konewka Marzenia Florysty. Jest z podstawy i naprawdę fajnie się komponuje w wielu aranżacjach. Oświetlenie żyrandol, pierścień światła też z podstawy i wybiorę taki kolor różowy. Nie ma zbyt dużo kolorów, więc wydaje mi się, że ten najlepiej będzie pasował.
Właściwie ściana ozdoba jest gotowa, więc dodamy podłogę i wybiorę to z dodatku Psy i Koty. Uważam, że jest naprawdę najlepszą podłogą drewnianą, jaka jest dostępna w grze. I znowu z ekożycia tapety. Ogólnie nie lubię za bardzo tapet, ponieważ nie mają zbyt ładnych wzorów, a te naprawdę świetnie wyglądają, szczególnie z białą boazerią. Wybiorę dywan z Zostań Gwiazdą i delikatnie go zmniejszę, ponieważ akurat mi tutaj nie będzie pasować tak duży. Jeszcze dwie donice samotne drzewko z przygody w dżungli, żeby trochę zapełnić pokój. Kanapa tu i tam z wiejskiej sielanki. Uważam, że to jest najlepsza kanapa, jaką widziałem do tej pory z wszystkich dodatków. Sami ocencie, czy tak jest, ale naprawdę strasznie mi się podoba. Dwa fotele w podstawowym żółtym kolorze. To z dodatku e, Włóczkowe Historie. I stolik z podstawy zwykły, szklany. Na niego możemy dodać jakiegoś kwiatka. Wybiorę też z podstawy, bardzo podstawowy, ale wygląda naprawdę efektownie. Okna bardzo klasyczne, białe, z czarnymi elementami, z dodatku Cztery pory roku. Naprawdę fajnie wyglądają do takich klasycznych wnętrz i domów. No i tak naprawdę gotowe. Jeszcze tylko zwężę z obu stron, bo pokój wydaje mi się trochę za duży i gotowe. Prosta, szybka aranżacja, która daje naprawdę bardzo fajny efekt. Nowoczesny i z dużą ilością zieleni. A jeśli do końca nie przekonuje Was akurat takie wnętrze pokoju, to można zastosować też do trochę innego, dużo bardziej nowoczesnego, loftowego. Podłogę zostawię tą samą, tylko zmienię odcień i dodam cegłę na ścianie. Zamiast klasycznych okien dodam te duże z pakietu akcesoriów. I mamy tą samą aranżację w dwóch otoczeniach całkowicie innych. Dajcie znać, czy Wam się podoba, jeśli tak, to który pierwszy w bardziej klasycznym stylu, czy drugi w nowoczesnym otoczeniu. Dajcie też koniecznie znać w komentarzu, czy podoba się Wam taki rodzaj filmu, w którym przedstawiam Wam pomysły na aranżację i czy chcecie, żebym zrobił kolejne. Bardzo Was proszę, żebyście zasubskrybowali mój kanał, przez co będziecie zawsze na bieżąco. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek, który będzie już wkrótce. A żeby nie czekać do następnego razu, to zapraszam do obejrzenia moich poprzednich filmów, które pojawią się już za chwilę.